La Manga del Mar Menor to wyjątkowe miejsce na południowym wschodzie Hiszpanii. Ten półwysep ma 21 km długości i oddziela spokojne, ciepłe wody Mar Menor od otwartego Morza Śródziemnego. Dzięki temu każdy znajdzie tu coś dla siebie. Zarówno miłośnicy relaksu, jak i aktywnego wypoczynku. La Manga to świetna lokalizacja dla pasjonatów sportów wodnych. Warunki sprzyjają tu kitesurfingowi, nurkowaniu, nartom wodnym, żeglarstwu czy rejsom motorówkami i jachtami. Jednym z najciekawszych miejsc w okolicy jest Cabo de Palos, malowniczy przylądek z latarnią morską i wyjątkowymi miejscami do nurkowania. Warto też zobaczyć most zwodzony w Tomas Maestre, który łączy La Mangę z lądem i regularnie otwiera się, by przepuścić jednostki pływające. Po dniu pełnym wrażeń można spróbować lokalnej kuchni, bogatej w świeże ryby i owoce morza, a także tradycyjne hiszpańskie dania, takie jak paella. La Manga to miejsce, gdzie można odpocząć, cieszyć się naturą i korzystać z różnorodnych atrakcji. Odkryj La Mangę i jej wyjątkowy klimat.